Wrześniowe północ wybiła, eskadr bojowych ogromna moc. Szumem motoru ciszę przebiła, piekło zmieniła cichą noc.
Pierwszego września każdego roku czas zatrzymuje się. Wspominamy początek wydarzeń, które na zawsze naznaczyły naszą tożsamość. Kino Polska, aby uhonorować ten czas, przypomina filmy, których centralnym motywem dramaturgicznym jest postawa człowieka wobec wojny.
Panie prezydencie Rzeczypospolitej, gdziekolwiek jesteś, melduję posłusznie, że naród polski nie stracił hartu ducha, dumy, godności. Lud honoru swego umie bronić. W trudnych warunkach bombardowania bohatersko trwa i trwać będzie.
Chcielibyśmy, aby w ich losach odbiły się losy ludzi, którzy żyli, walczyli i umierali w Warszawie we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Głoszą napisy początkowe filmu Andrzeja Trzosa-Rastawieckiego. Historia prezydenta Warszawy Stefana Starzyńskiego, jego walki o życie w stolicy i prób przeciwstawienia się wraz z ludnością miasta okupantowi. Prezydent nie opuścił swego posterunku aż do końca, gdy odmawiając ucieczki ze stolicy został aresztowany przez gestapo.
Chciałem, by Warszawa była wielka. Wierzyłem, że będzie wielka. I Warszawa jest wielka. Prędzej to nastąpiło, niż przypuszczano. Nie za lat pięćdziesiąt, nie za sto, lecz dziś widzę wielką Warszawę. Gdy teraz do was mówię, widzę ją w całej okazałości i chwale, otoczoną kłębami dymu, rozczerwienioną płomieniami ognia, wspaniałą, niezniszczalną, wielką Warszawę.
Gdziekolwiek jesteś, panie prezydencie. W Kino Polska już pod koniec sierpnia.